Cześć, nazywam się Magda Pieczonka, jestem makijażystką. Wraz z L'Oréal Paris przygotowaliśmy już dwa looki Margaret. Tym razem e, pokażę trzeci makijaż e, na czerwony dywan. Włosy przygotuje Bartek Janusz, stylizację Jola Czaja. Ale to Wy wybierzecie, w której Margaret podoba Wam się najbardziej. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Cześć Margaret.
Cześć.
Dzisiaj wykonamy trzeci look na czerwony dywan.
Tak.
I tym razem <laughs> będzie to delikatna kreska na oku i mocny akcent na usta.
I co przygotowałaś? Mhm. Ale czerwień znowu?
Nie, tym razem to będzie inny kolor, ale tutaj nie będę zdradzała, zaskoczę się na końcu.
Ojej, no dobrze.
Dobra?
Dobra.
Nawilżyłyśmy skórę, przechodzimy do fluidu.
Mhm.
Nałożę go na całą twarz, omijając okolice oczu. Tam będzie korektor.
Dobra.
Ale ważne to, żeby przyciągnąć również po szyi. Tak dla bezpieczeństwa.
Mhm.
Żeby nie było żadnego odcięcia. Teraz korektor, który nałożę pod oczy i na górną powiekę.
Mhm.
Zamknij. Zrobię to najpierw na jednym, później na drugim oku. Otwórz.
Tak teoretycznie to zaczynam już tak mniej więcej wiedzieć, co się powinno robić.
Mhm.
Nie wiem, czy praktycznie to będę...
Że co?
<laughs> Nie wiem, czy praktycznie to będę umiała stosować, te wszystkie twoje rady.
A, myślę, że tak.
Tak?
Są tak. Jest pewien schemat, który robisz zawsze. Czyli na przykład przygotowanie skóry, fluid, korektor, modelowanie, ewentualnie rozświetlanie yy, bądź róż.
Mhm. Mhm.
Natomiast oko jest bardziej wymagające. Tutaj już możesz się pobawić.
No właśnie.
Tak. Dlatego masz trzy zupełnie różne makijaże. I trzy wersje, które możesz sobie zrobić. No ale już jakąś podpowiedź masz, widzisz, w czym się najlepiej czujesz, lepiej wyglądasz. Jak wybierzesz sobie jeden z tych looków, który ci się najbardziej podoba, ja cię go nauczę. Co ty na to?
Tak?
No, pewnie. Zamknij.
Dobra. To ja chcę ten.
<laughs> A mocno.
Ja w ogóle lubię mm, make-upy, które nie są mocne.
Do góry. Otwórz.
Może dlatego, że po prostu też nigdy się nie malowałam i nie, nie za bardzo umiem się malować i na co dzień chodzę albo bez make-upu, albo z jakimś takim...
Mhm.
Totalnie niczym. Dlatego też nie, nie jestem do sie-, przyzwyczajona do siebie, jak mam mocne oko na przykład.
Mhm. Mhm. Czy wiesz, możemy zrobić make-up, który będziesz w stanie sobie sama wykonać po prostu.
Mhm.
Coś prostego, nieskomplikowanego. I tak naprawdę dzisiejszy myślę, że może Ci się podobać. Otwórz. Do góry. Teraz przypudruję skórę.
Hmm.
Śmiesz się, bo tak przyjemnie, czy
Wiesz co, bo jak, bo, <laughs> po, po prostu...
jest jakiś inny powód? Mhm.
Mm,
A, po, aha, aha.
ja, ja, ja lubię, jak mi tak coś dotyka i to jest strasznie miękkie i tak...
<laughs>
Yy...
Tylko nie zaśnij.
Właśnie, właśnie się tego boję trochę.
Nie, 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 nie śpimy. Jeszcze trochę czasu potrzebuję.
<laughs> Bo za miło tutaj jest.
Bez sensu.
Za miło. Za dobrze.
No dobrze. To teraz modelujemy.
Dobrze, to teraz będzie niemiło.
Nie, będzie dalej miło. <laughs>
A, god damn it.
Teraz podkreślę kości policzkowe bronzerem.
O, to jest moje ulubione.
Oj, wszystkie to lubimy.
No bo to tak wyszczupla.
No to prawda.
A najbardziej to wiadomo po świętach. Uch, to wtedy tego bronzera tyle idzie.
Najlepiej już nie mogę, już nie mogę, już nie zjem, ale...
<laughs> dwudziesta trzecia serniczek.
<laughs> Ostatni.
I później...
Ale to są wyjątki.
<laughs> I później bronzer.
Teraz brwi. Tym razem będzie to bezbarwny żel, którym tylko delikatnie ułożę sobie twoje brwi.
Mhm. I czy on... Mm, bo na przykład jak robię sobie, chcę nadać kształt yy, kredką, no to one mi się tak mierzwią.
Mhm. Mhm.
A czy on jakby trochę jak skleja te...
Tak, on je utrwala.
O, super.
Dokładnie. I bez koloru, więc bez obaw, że będzie coś za ciemno, za jasno, albo nie ten kolor.
Mhm.
Teraz zacznę zupełnie od innej strony, ponieważ zacznę od tuszowania rzęs, a dopiero później zrobię kreskę.
Mhm.
Wytłumaczę to za chwilę.
<laughs> Dobra.
<laughs> Tak, wzięłam maskarę, która nam pogrubi rzęsy.
Mhm.
Nada im objętości. To jest celowe.
Gdyż.
A to za chwilę również wytłumaczę.
No nie, takie niespodzianki dzisiaj.
Nie, dam wskazówkę.
A.
Dlaczego robię to w, w takiej kolejności. Mi to ułatwia pracę. Zobaczymy, czy tobie i dziewczynom również. Drugie. Eyeliner zostawiam sobie na później, dlatego, że w tej chwili, jak patrzysz na wprost, rzęsy wskazują mi kierunek, jak wyciągnąć kreskę, aby oko nie było ciężkie i nie opadało, tylko aby ładnie się uniosło ku górze.
Mhm. Mhm.
A dzięki temu, że ten pędzelek, zobacz, jak jest cieniutki,
No.
zrobię dość delikatną kreskę, bo właśnie o to mi chodzi w tym makijażu. Zamknij.
Wstrzymałam oddech.
Mm, to ja wstrzymuję. Ty możesz oddychać.
Boję się. Może lepiej będę oddychać.
Ty oddychaj.
Uuu.
Wystarczy, że ja wstrzymuję.
<laughs> Dobra.
Myślałam, że skończyłam już makijaż oka, ale nie. Pomyślałam sobie, że bardziej graficzna kreska będzie dla ciebie lepsza, ponieważ jest to dla mnie taka fashion.
Nie. O.
Oh. Dlatego jeszcze sobie wyrysuję kącik wewnętrzny. Popatrz na tą stronę. Troszeczkę wyżej. Tu już naprawdę wstrzymuję oddech. <laughs>
Ojej.
Tak, to jest bardzo precyzyjne.
Ale to gilgocze.
Jezu, ale wytrzymasz?
Boże.
<laughs> Dobra, dam ci odpocząć na chwilę.
No. Jeszcze?
No już prawie. Dobra, jedno mamy, teraz drugie. Tam popatrz.
Kuchu.
<laughs> Cały czas mówię, że to ja nie oddycham.
O, Jezu, jak to gilgocze. No dobra.
Tak.
Ostatni etap naszego makijażu. Obiecuję ostatni. <laughs> Tak, i to jest matowa szminka.
Mhm.
Matowa dlatego, że uważam, że tak, a mat jest bardzo elegancki.
Piękny kolor.
Dlatego myślałam, że będzie idealny do tego makijażu. Ja skończyłam. Trzecia propozycja Twojego makijażu na czerwony dywan. A teraz zapraszam Bartka, żeby Cię uczesał.
Uczesał dobrze.
Bartuś!
E, Margaret, co ty na to, żebyś uczesała się dzisiaj sama?
No nie chcę dzisiaj, co?
Nie.
Ty, to jesteś leniwy.
<laughs> Nie, a tak na serio to mam pomysł do tego makijażu i do sukienki i uczeszę cię w stylu japońskim dzisiaj.
O Jezu.
No, no zaczynamy.
Dobrze.
Oddawaj moją szczotkę.
Mm. Jednak to jest przyjemniejsze, jak ty to robisz.
Tak?
Mhm.
Ale to nie spadaj, kochanie, trzymaj się.
Mm. <laughs> A co to znaczy w stylu japońskim?
Wiesz co, chciałbym ci zrobić takie bardzo gładko uczesane włosy do góry i zastosować takiego małego koczka, który będzie miał y, takie dosyć ostre zakończenie.
No.
I nie chcę robić typowego koka do takiej dużej sukni, bo uważam, że to wtedy cię postarzy, a chcę pokazać, że, że Margaret to jest jednak Margaret.
Jednak całe czternaście lat.
Pierwsza część gotowa.
How you do it?
Mam fryzurę na cebulę. Rezygnujemy z japońskiej części.
No nie.
<laughs> Już.
Jestem sexy teraz, taka?
Tak, sexy flexi.
Mm.
Doczesujemy tutaj włosy, to co nierówności zostały. Każdy to potrafi, to takie proste. Jak się czujesz w ogóle?
No cudownie.
Fajny makijaż masz dzisiaj.
No, też go lubię.
I dowolna fanta- fantazja teraz z tym kokiem.
No i ostatnie wygładzenie. I fryzura gotowa. Taka dosyć nowoczesna jesteś teraz. <laughs> Japonka nowoczesna. <laughs>
Cześć! Do trzeciego looku makijażowego Margaret wybrałam stylizację bardzo typową dla niej, ale o nietypowym kolorze.
To była moja ostatnia propozycja makijażu dla Margaret na czerwony dywan. Ale to Wy wybierzecie stylizację, w której wystąpi podczas festiwalu filmowego w Cannes.